A drobne funkcjonują. Czyli buciki dla mnie pani znajdzie?
Oczywiście, że znajdziemy dla pana buciki. Panie od bucików!
Wieje chorób, tak? To wyżej spróbuję.
Czyli bez żadnych jakichś takich
44 to jest rozmiar.
4. Może nie za dużo.
Ale rozmiar może być mniejszy. Kosztuje 140 zł.
Mirek, przynieść ci te
Czy nie obciera?
Można przymierzyć, jeżeli...
buty?
Ważniejsze, żeby nie obciekało w
Można usiąść, proszę bardzo.
Chodź, mamy kółko, to chodź.
Marcin 216, dziękuję, tylko tu jeszcze biorę. Te 848 siódemkę.
Jesteśmy obecnie na rynku w Krośnie, na targu. Miejsce konferencji jest oczywiście symboliczne, znaczące, dlatego że za chwilę poproszę pana Janusza o zabranie głosu na temat sytuacji polskich przedsiębiorców właśnie i na temat tego, co pan Janusz proponuje im, aby ich handel usprawnić, aby przedsiębiorczość, innowacyjność w Polsce mogła rozkwitnąć. Następnie poproszę pana Konrada Berkowicza, rzecznika prasowego kampanii pana Janusza, aby powiedział parę słów na temat jej przebiegu. Panie prezesie, prosimy o parę słów na temat handlu.
Nie, to jest moja córka Korynna, <clears throat> która jest żywym dowodem, że nie udało mi się tego usprawnić, bo ona też musiała zamknąć swoją firmę. <laughs> Więc jak widać, nawet sam nie potrafię usprawnić działalności mojej rodziny, zamknęła swój butik, bo się nie daje. Tutaj ten bazar tak na oko widać, że no, pracuje na 2/3 swojej mocy. Nie bardzo widać nowych towarów, nie bardzo widać klientów przede wszystkim, jak Państwo widzą. Stanowimy tutaj ogromną część klientelów na tym jest więcej jest sprzedających niż klientów z całą pewnością. Problem polega na tym, że w tego typu miejscowościach powinni tutaj być Ukraińcy, Słowacy, Polacy, wzajemnie się wymieniać, handlować, a granice ze wschodem zamknięto w ramach wolnego rynku.
Ze Słowacją no się pogorszyło się Słowakom, bo tam wprowadzili euro i im się pogorszyło trochę. W sumie razem ten bazar no jest, powiedzmy sobie uczciwie, jest dwa razy za duży jak na obecne potrzeby. No, ludzie trzymają te budy, jak się rozmawia, jeszcze mają nadzieję, że się coś zmieni. Zobaczymy, jak będzie. Nie rokuję temu najlepiej, póki będzie rządziła obecna władza w Warszawie, to będzie PO, PiS czy SLD, to nie ma znaczenia, to tego typu inicjatywy będą umierały. Będą umierały po prostu, no, dlatego mówię, że nie ma koniunktury. Ludzie nie mają pieniędzy, idą często kupują najtańsze rzeczy w marketach. Market, proszę Państwa, ma 5 podstawowych towarów. Tutaj jak pójdę sobie wybrać buty, ubrania, to tutaj jest nie 5, a 30 do wyboru, prawda? Ale w markecie jest taniej o te 10%. No i ludzie wolą kupić z mniejszym wyborem, a taniej. No, taki jest układ. Ludzie biednieją, tyle. To są najgorsze komuny, że na bazarze Różyckiego w Warszawie tu można było kupić różne rzeczy, różnorodne były na bazarach. No i to jest prawdziwy wolny rynek. Wszędzie na świecie tak jest, że istnieją wielkie firmy, istnieją markety, istnieją sklepy luksusowe, istnieją sklepy tanie, istnieją bazary. Wszystko współistnieje, ale musi być jeden czynnik. Musi być kupiec, musi być klient z pieniędzmi. A tego właśnie nam w Polsce obecnie brakuje. I tyle. Ja też to, no, jak książki sprzedaję też w tej chwili, sprzedaje mi się 3 razy mniej książek niż załóżmy 2 lata temu. Na tym ludzie po prostu nie mają pieniędzy.
Dziękujemy, panie Konradzie. Parę słów na temat kampanii.
No właśnie trwa objazd naszego kandydata na prezydenta Janusza Korwin-Mikkego po całej Polsce. Mamy zamiar odwiedzić co najmniej 130 miejsc w Polsce. Z dzisiejszego dnia wyjątkowo się cieszę, bo ja sam wychowałem się na Podkarpaciu i codziennie z dumą wychodzę na pole, a nie na dwór. Nie jestem jedynym człowiekiem z Podkarpacia w partii Korwin. Mamy wielu członków, w tym właśnie Konrada Gadowskiego, który jest liderem młodzieżówki w partii Korwin i też mieszka na Podkarpaciu. Dzisiaj jeszcze jedziemy do Jasła, do Iwonicza Zdroju. Byliśmy dzisiaj w Sanoku, ale mam zamiar jeszcze odwiedzić Podkarpacie, bo uruchamiamy Air Korwin One. To jest taka pół żartem nazwa samolotu, niewielkiego samolotu typu Cessna, którym niedługo prezes Janusz Korwin-Mikke będzie latał. Po Polsce robimy to, sięgamy po rozwiązania, po które boją się sięgnąć inne partie, bo chcemy dotrzeć do jak największej liczby miejsc w Polsce w jak najszybciej, jak najsprawniej, żeby spotykać się z wyborcami tak jak tu.
W całej Europie rządzą takie same durnie jak Polska, albo jeszcze większe. Nie wiem, pan zauważył, że Polska ma tempo rozwoju tam ostatnio +1, Niemcy -1, bo Niemcy chronią swoje stocznie, Niemcy chronią swój kapitał i dlatego mają gorsze wyniki.
Prawda? Gorsze wyniki będą
A państwowe one są czy prywatne? Te ich stocznie i tak dalej.
Słucham?
Państwowe czy prywatne są?
Stocznie chyba prywatne, ale jak są wspomagane przez państwo, no to...
Czyli, ale dobrze są wspomagane.
Dobrze, teraz jeszcze...
Słucham?
One źle czy dobrze?
Źle, że są wspomagane, oczywiście.
U nas są jeszcze gorzej.
U nas
W ogóle nie są, ale były to tak.
to jest, proszę pana, niech pan patrzy na przykład na kopalni. Mamy w Polsce chyba 4 czy 5 kopalni prywatnych i wszystkie dają zyski, a państwowe bankrutują.
No tak.
No właśnie, mimo, nawiasem mówiąc, wszystkie powinny dawać zyski, bo przyczyną, dla którego źle działa górnictwo, jest działalność tych czerwonych i zielonych w Parlamencie Europejskim. Zresztą siedzę tam na co dzień i widzę, jak pan profesor Jerzy Buzek dzielnie robi co może, żeby zniszczyć górnictwo. Niemieckie udało im się już zniszczyć, to teraz biorą się za niszczenie polskiego. Niemcom być może stać na to, żeby żyć bez niemieckiego węgla, a nas nie stać na życie bez polskiego węgla. Oni są bogaci, mogą sobie pieniądze za okno wyrzucać, prawda? Wiatraki stawiać, prawda, dopłacać do każdego węgla. Nie wiem, czy pan wie, że <clears throat> za komuny było tak, w Związku Sowieckim, w Polsce akurat nie, <coughs> że <coughs> dopłacano, żeby dzieci miały tanie mleko. <clears throat> Więc mleko w sklepach było bardzo tanie, więc kołchoźnicy, sowchozy musiały do tego dostarczać, nie państwowe, ale kołchoźnicy przyjeżdżali do miasta, w mieście kupowali mleko i odstawiali potem jako mleko, bo było to taniej kupić w mieście niż trzymać krowę. <laughs> Więc to samo jest teraz w Niemczech. Ma pan te fermy wiatraków. Jak nie ma wiatru, to się podłącza do tego prąd. Prąd kręci tym wiatrakiem i <laughs> prąd wiatraka się sprzedaje po 3 razy większej cenie <laughs> państwu. <laughs> Niemcom może stać na takie głupoty, nas nie stać.
Może ja bym jeszcze jedno pytanie, bo wydaje mi się, że główną przyczyną tej zastraszającej stagnacji gospodarczej, a tym samym wzrostu bezrobocia jest cały system ubezpieczeń społecznych, a w szczególności ZUS.
Są jeszcze jakieś pytania?
I w związku z tym no, ekonomiści mówią różnie na temat przyszłego upadku, bo upadek jest niechybny w najbliższym czasie. Jak pan sądzi, jak w ogóle, jak długo przetrwa ten system?
Tak, tak, to jest ubezpieczenie, to jest fragment tego systemu socjalnego, prawda, więc wszystko wyrównywać. Jeżeli coś jest ubezpieczone, to wtedy, wie pan, jak pan się dobrze ubezpieczy, to właściwie panu wszystko jedno, czy pan się spali, czy się nie spali. Nie? <clears throat> Właściwie całe życie traci sens. Czyli sens, bo czy zadziałam dobrze, czy źle, to i tak. Jak źle zadziałam, to mi dopłacą, prawda, jak dobrze, to mi zabiorą składkę podwyższą. Właściwie nie warto nic robić. Ubezpieczenia zabijają w ogóle całość życia, no to trzeba sobie powiedzieć uczciwie. Uczciwie, no a ubezpieczenia przymusowe to już w ogóle jest nieszczęście. Składka na ZUS jest bardzo wysoka w Polsce, bo się bankrutuje, ale wszędzie bankrutuje, poza może Wielką Brytanią, ale bankrutują wszędzie firmy ubezpieczeniowe. I tyle. Proszę, to jest jeszcze, o czym Państwo nie wiecie.
O tym się w ogóle nie mówi. Przyczyną braku dzieci, braku dzietności są właśnie ubezpieczenia. Dawniej ludzie musieli mieć dzieci, żeby na starość ktoś ich utrzymał. Dzisiaj po co mam mieć dzieci, skoro na starość mam emeryturę? Prawda? Ludziom przestało się opłacać mieć dzieci. Przyczyną braku dzieci są ubezpieczenia. Kiedyś z kolei miałem taki wykład dla budowlańców, takich budowlańców z całej Polski, tam było 500 w Krośnie. No i pytam się ich, czy wiecie, jaki jest główna przyczyna trudności budownictwa. I tam mówią, że tam właśnie ZUS, że tam VAT, że tam coś tam pije. Mówię, nie. Główną przyczyną jest brak dzieci. Gdyby w rodzinie na parę było nie 1,2 dziecka, a 7 dzieci, to trzeba by im potem wybudować mieszkania, prawda? I były boom w budownictwie, nie? W ogóle umiera. Pod okupacją Unii Europejskiej umieramy. Niemcy umierają, Polska umiera, wszystko umiera pod okupacją Unii Europejskiej. To są zwariowani ludzie, którzy oni się wywodzą z tych lewaków, którzy tam 30 lat temu mówili zero growth, mamy zerowy wzrost i oni go zrobili. Oni robią to celowo. To są absolwenci kilku fakultetów. Oni doskonale wiedzą, że wysokie podatki powodują zerowy wzrost i oni go chcą. Oni go chcą, zajrzyj sobie do encyklopedii, zero growth, zerowy wzrost. To było ich hasło 30 lat temu. Teraz oni dorwali się do władzy i oni go realizują. I emeryci żyją tylko z tego, że młodzi ludzie idą do pracy, im się zabiera te składki, pod pretekstem, że dają się potem emeryturę i się to od razu wypłaca. Oczywiście ten młody człowiek wie, że ma 20 lat, wie, że żadnej emerytury nie dożyje. Było w Lublinie, nawet doszło do sytuacji, w Lublinie chyba, że przedsiębiorca wszedł do tego, żeby się ubezpieczyć, bo musiał, bo zakładał firmę. No i pytał się, ile wniesie jego składka emerytalna. Powiedziano mi ile. A spytał się, a ile będzie wynosiła emerytura? To pan nie wie, że żadnej emerytury nie będzie. <laughs> Powiedziałem, spokojnie. <laughs> Więc to sprawa jest oczywista. Sprawa jest oczywista. No i tyle. To musi bankrutować oczywiście wszystko razem. Także my musimy, nasz projekt jest następujący. Skończyć z przymusem emerytur. Natomiast emerytom płacić ze sprzedaży resztki majątku państwowego i z niepotrzebnych nam chwilowo, przepraszam bardzo, muszę to wyłączyć, niepotrzebnych nam chwilowo, prawda, podatków typu VAT i tak dalej, bo my nie będziemy utrzymywali państwowej służby zdrowia, państwowych wszystkich rzeczy, więc nie będziemy potrzebowali tego VAT-u. Ale musimy go mieć, bo Unia wymaga mieć 15% VAT-u. Z tego VAT-u będziemy dopłacali do funduszu emerytalnego.
Ale jeszcze w tej chwili przejedli Fundusz Rezerwy Demograficznej.
Przejedli.
Już kończę.
Dokładnie, przejedli, przejadają, dopłacają z tego funduszu. Parę miliardów tego wyleciało. Niedługo z niego nic nie zostanie.
Podobno za 2 miesiące już nie będzie ani grosza.
Ani grosza nie będzie.
Koniec.
No tak.
Wszystko to jest bankrutem, no wszystko to jest bankrutem. Wszystkie państwa z białego człowieka, kiedyś biały człowiek rządził światem, prawda? Teraz nas kolonizują tam. Wariaci rządzą. No. Zanim pan wróci do domu, mój chłopak na motorowerze panu ten dowozi do a nie boję go.
Zaraz zapytam.
No tak jest. Tylko trzeba, wie pan, mieć duży wybór. No niestety jest bardziej poluje na tani masówkę. A tu trzeba ten. Tak. Dlatego trzeba mieć, nie ma gdzie tanią masówkę. Tylko wtedy ludzie kupią bardziej przemyślenie, jak będą pieniądze. No, a
Pani.